Przekaz od Ducha Świętego, Boże Ciało, 16-17 czerwca 2022 roku. Przekaz otrzymany przez Cypriana Polaka. Mówi Duch Święty. Zawsze byłem z Tobą, w przykryciu, rzec można. I teraz też nie jesteś zanurzony we mnie, tak jak winieneś być. Nadal spełniasz tylko minimum. Obecnie jest to 3, gdy idzie o szkolną ocenę. Porzućmy jednak dwójkę jako dopuszczalną. Widzisz, jakie łaski dostajesz, co czynimy, my Trójca Przenajświętsza, przez Twoją zasługę. Robisz niewiele w przypadku tego wysiłku, a za każdym razem pulsuje słońce, zmienia się powietrze i jest piękne światło. I tak jest, nawet gdy nie byłeś w łasce uświęcającej, tak jakbyś zaraz po winie poszedł od razu do spowiedzi w jednej chwili i otrzymał rozgrzeszenie, lecz po ludzku nie byłeś. Nie odważyłbyś się też przystąpić do Komunii Świętej. Kolejny kapłan potwierdził to podczas spowiedzi. Czwarty, iż jesteś zwolniony z winy. Co do winy, jak uczy Kościół. Pozostaje jeszcze wynagrodzenie co do kary. Nasze drogie dziecko, co do tej sytuacji, która cię bulwersuje od tygodnia, a która zdarzyła ci się pierwszy raz od czasów przekazów. Zostałeś popchnięty przez nabuzowanego, jak mówicie, młodego człowieka. Mogłeś go ukarać fizycznie mimo problemów ze stawami, lecz nie chciałeś ze względu na dolegliwości ze strony prokuratury. Kupisz dziecko paralizator, ten z wysokiej półki, jak mówicie, i użyjesz go w podobnej sytuacji, gdyby się znów zdarzyła. Gdy ktoś cię wyzwie, obrazi, a ty nie dasz przyczyny lub tylko upomnisz go bez obrażania za niewłaściwe zachowanie, użyjesz paralizatora. Rzecz jasna, gdy będziesz mógł odejść z miejsca zdarzenia. W zamkniętej przestrzeni podróży musisz zgłosić się do osoby, która prowadzi lub w inny sposób opiekuje się pojazdem. Nie pałka, nie nic innego, tylko paralizator. Nasze dziecko. Twoje wydatki są teraz duże, lecz widzisz, jakie jest nasze działanie. Masz teraz połowę tych środków, co na jesieni. Wydatki duże, a starcza ci jak przedtem i nie brakuje. Nie dajemy ci łatwych rozwiązań, jak pogłębić relacje z naszą Przenajświętszą Trójcą, zaś zwłaszcza ze mną Duchem Świętym. Winieneś szukać, starać się, co zawsze powtarzamy. Staraj się dla swego Pana, swego Mistrza, swego słodkiego Jezusa, który mówił do ciebie jak do nikogo w czasach obecnych, co mogą widzieć ci, którzy będą czytać te przekazy. Zobaczyli ci, którzy czytali.
Wszystko masz dzięki mnie, środki i miałeś przekazy od Pana Jezusa i świętych. Teraz mówię do Ciebie ja, Duch Święty, który jest jedno z Ojcem i Synem. 5 lat jesteś dziecko nasze na Bożym utrzymaniu, dzięki ludzkiej dobrej woli. 5 lat od początku czerwca 2017 roku. Długi to czas. Nie oczekiwałeś tego, a dostałeś i dostajesz. Dziękuję za tę łaskę i ludzki komfort Jezusowi, mnie i Bogu. Dziękuj za tę łaskę i ludzki komfort Jezusowi, mnie i Bogu Ojcu, zwłaszcza bo od Niego wszystko pochodzi. Jego to wola i przyzwolenie. Widzisz zatem, jak łaski Cię otaczają, nie możesz więc narzekać, że są braki w zdrowiu, przez to w codziennych działaniach oraz ograniczenia wynikające z dolegliwości, które robi Ci prokuratura. Nie masz czasu na pisanie i wysyłanie pism do instytucji, które mogą się tym zająć po wyczerpaniu ścieżki prawnej. Bronić się będziesz wtedy, gdybyś był przymusowo pozbawiony tej swobody, którą masz teraz. Zachowaj złoty środek co do potrzebnych teraz używanych przez ciebie środków. Ufaj Bogu, lecz staraj się po ludzku. Złoty środek to znaczy nie idąc w żadną tylko stronę. Wiesz, jak Bóg działał do tej pory w pewnej rzeczy, o której nie pisałeś. Jak wiesz też, nie wszyscy, co zaangażowani są w tę sprawę, mają podejście jak ten, który zrobił ci obecny kłopot i dolegliwości i ci, co poszli mu na rękę. Jesteś gniewem Ojca, Boga Ojca w tym narodzie i nic tego nie zmieni, jeśli będziesz starał się dla naszej Przenajświętszej Trójcy. Nie twoja zasługa, tylko olbrzymia łaska, bowiem gdybyś nie został zwolniony z winy, to nasza Przenajświętsza Trójca nie mogłaby cię utrzymać na tej drodze i przestałbyś nim być, a tym samym ta łaska nie mogłaby do ciebie wrócić. Oto stoicie w obliczu największego zagrożenia od czasów starożytnej Lechii. Choć zadano wam szkody wielkie w czasie II wojny, dwa narody przy udziale trzeciego w obu i masonerii w nim wymordowały wam kwiat inteligencji, w tym inteligencji duchowieństwa, to zagrożenie teraz jest największe. Potrzebne to dla waszego oczyszczenia. Bóg jest wierny i jak wzbudził pomoce dla starożytnego Izraela, tak da je wam. Była o nich mowa w przekazach i innych jeszcze. Rycerze, sprawiedliwi Polachi czekają już, by stanąć na ziemi konnicą pancerną i uderzyć, przerazić waszych wrogów i dać wam przewagę nad wrogiem. Adorujcie Przenajświętszy Sakrament teraz, zwłaszcza przy okazji czerwcowych nabożeństw. Otaczajcie się krwią Chrystusa w lipcu. Siebie, bliskich i Polskę. Błogosławię wam, dzieci polskiego narodu. Błogosławię na zwycięstwo. Na zwycięstwo z Chrystusem zwycięzcą, zwycięstwo z Chrystusem, Królem wszystkich narodów, zwłaszcza Polski. To wasz słowiański brat, lechicki przodek po Matce Bożej Miriam, czyli pokojem jestem. O tym pamiętajcie. Patriotyzm Polaków będzie obudzony. Moglibyście wiele mieć, ale nie chcecie chcieć, można rzec, parafrazując lekko Wyspiańskiego. Będzie obudzony w ogniu oczyszczenia, w bólu i oczyszczeniu. Stoicie Polacy w miejscu, a kto stoi w miejscu na Bożej drodze, ten się cofa. Naród jak wasz, narażony na nienawiść szatana bez Bożej interwencji, może tylko zginąć. Dlatego ona będzie. Koszty mogą być zminimalizowane, ale muszą być. Jednak teraz, wobec tego, co wam podaliśmy, nie zmalałe. Od noża w plecy na dzień dzisiejszy, czyli 16 czerwca roku pańskiego 2022, nadal zginie milion Polaków. Wy zaś odpowiecie 17 milionami. Nic się tu nie zmieniło. Nie myślcie, że ekspiacje czynione przez niewielu, msze i zawierzenia niewiele dają. Gdyby nie to i nie potrójna intronizacja Chrystusa na Króla Polski, walne zebranie ludu, Błonia Krakowskiej, Niebiańska i Świebodzińska, to co zapowiedziane nie mogłoby się stać. Czyli oczywiście zapowiedziane nasze przewagi, jak kiedyś mówiono, mimo ofiar. Cyprian Polak, komentarz. Dalszy ciąg Duch Święty. To, że Ty jesteś, a przede wszystkim będziesz gniewem Boga Ojca w tym narodzie, też nie mogłoby być bez tego, co dały wierne dzieci przez ostatnie lata. Wszystko jest ważne i każda kropla potu w duchowym wysiłku. Za rok poznasz swoją narzeczoną. Przygotuj się do tego. Wdzięki kobiet na ulicach nie są dla ciebie. Każdej z nich winny być dla męża czy przyszłego, zwykle poślubionego przez Boga, przed Bogiem. Dla ciebie są przewidziane wdzięki konkretnej jednej niewiasty, bardzo młodej, zatem w chwili narzeczeństwa nieobfite, w chwili ślubu bardziej, lecz też nie będące wdziękami dwudziestoparoletniej kobiety. Dostaniesz wszystko, co potrzebujesz i także zmianę, którą lubisz, czyli zmianę w tej fizyczności, w kobiecych wdziękach od poznania przez kilka dobrych lat.
Dostajesz to, co potrzebujesz od naszej Przenajświętszej Trójcy i dostaniesz to, co potrzebujesz i na tym polu. Zaprzyj się samego siebie, zaś szatan nie ustępuje, bo skoro tylko Natalia w przekazie powiedziała ci, że powinieneś wyzbyć się pożądania do kobiet, gdyż za żonę dostaniesz dziewczę, nie kobietę, to twój pociąg się zwiększył, zwłaszcza do kobiet z wyraźnymi już i dorodnymi wdziękami, a zmniejszył do dziewcząt, jak będzie twoja żona w chwili ślubu, tak jak możesz ją sobie wyobrazić. Lecz było powiedziane, jak było powiedziane, będzie wyglądać na te 3 czy 4 lata więcej, lecz wiek biologiczny będzie 3-4 lata mniejszy. Rok czasu. Pracuj nad swoim duchem. Bądź młody duchem, jak będziesz ciałem. Duch Święty, który uwesela moją młodość, macie podane. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdę. Przyjdę wraz z moją oblubienicą. Ona przyjdzie gniewna i straszna. Pokochacie gniew Maryi. Dobra królowa jest łaskawa, miła i słodka, hojna, dobra, miłosierna. Lecz dobra królowa okaże też gniew, a będzie to gniew Boga. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdę niebawem. Dam się wam wszystkim napić ze źródła prawdy i poznania. Wybielę, choć z bólem, lecz oczyszczającym. Oczyszczę. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdę. Udzielę wam ostatniej łaski dla całej biednej ludzkości. Łaski Jezusa Chrystusa i Boga Ojca, miłosiernego Syna, ale i miłosiernego Ojca. Staniecie w prawdzie. Zaczerpniecie ze źródła prawdy. Napijecie się wody, która oczyści was na życie na ziemi i wieczne. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdę. Pamiętasz, jak śniliśmy ci się z Matką Bożą, jak ludzie pracy w nieustannym ruchu i działaniu. Zanurz się, dziecko, w naszym działaniu. Połóż głowę na słodkich kolanach dziewiczej Maryi Nowej Ewy, zaczerpnij tchu i chęci do działania. Ona ci poda swą małą, a potężną dłoń. Nie martw się tym, iż chęci twoje, gdy idzie o wytracanie wrogów Polski, zmalały. Słomiany zapał jest cechą Polaków, to prawda. Lecz potrzeba stałego zahartowania, a ognia niesłomianego, lecz mocnego. Bądź uwielbiony, Duchu Święty, przyjdź. Jestem. Przyjdę. Poprowadzę. Dam światło. Wzmocnię wiarę. Dam, co potrzebne Bożym dzieciom. Bądź uwielbiony, Duchu Święty, w swych dziełach. Duchu Święty, który wiejesz, kędy chcesz.
Jak ci nasze dziecko położyłem we śnie rękę na prawym ramieniu, tak kładę i teraz. Niech twoje ramię wzmocni się i niech nie zadrży twoja prawica. Na wojnę, dziecko nasze, jesteś przeznaczony i w niej twoje zadanie. Nic się nie zmieniło. Zadanie, które dostałeś, jest takie, jakie było i to, co masz otrzymać, by je wypełnić, otrzymasz, by je móc wypełnić. Do tego zaś radość w postaci umiłowanej niewiasty. Ona też ci pomoże w wypełnianiu zadania, byś nie był sam w trudzie duchowym, jaki cię czeka. Masz błogosławieństwo na wojnę. To znasz ze snu, jaki ci przekazano o tobie. Masz Boże błogosławieństwo na wojnę. Chwała Tobie, cześć i uwielbienie, najmilszy Duchu Święty. Dlatego potrzebne jest też Twoje dziewictwo w nowym ciele. Dziewictwo wzmacnia męstwo. Taki tylko masz być w zadaniu, które dostałeś, dziewiczy i mężny. Twoja narzeczona ma w sobie krew lechickich Amazonek. Stąd jej wzrost i siła ponad wiek. Geny się przechowały. Nie całkiem zginęły Amazonki. Myślisz, że są to łaski, na jakie nie zasłużyłeś. Tak, nie zasłużyłeś. Zatem bądź wdzięczny Jezusowi Chrystusowi, mnie, Duchowi Świętemu, Bogu Ojcu, zwłaszcza i Matce Najświętszej. Tak, najmilszy Duchu Święty, promienny Panie. Tchnienie mej duszy. Ale jakby coś, jakbyś chciał mi odebrać oddech życia, Duchu Święty Boże, to i tak będę wdzięczny. Mała kruszynko, nie wiesz, jak jesteś mały. Utrzymuję cię przy życiu i nie tylko, lecz każdy atom w tobie w istnieniu i te cząsteczki jego, które zbadaliście, i to, co jest na tej granicy i wszystko. I ty, i każdy, gdyby Bóg odwrócił na chwilę od ciebie oczy, rozpadłbyś się w nicość, w nieistnienie. Jezus Chrystus jest człowiekiem i to prawda. Jest jeden Bóg, lecz ja jestem duchem. Nie mam ciała i nie miałem. Nie przyjąłem na siebie tak, jak Bóg Ojciec. Człowiekiem nadal jest Jezus Chrystus, Bogiem człowiekiem. Ja zaś jestem miłością Ojca i Syna. Miłość jest największa. Jestem zawsze Jestem od zawsze i ja unosiłem się ponad wodami. Ja jestem w pięknie. Piękno Maryi cieszyło Ojca przed wiekami, lecz ja wybrałem ją na swą oblubienicę. Kruszynko, ja, Duch Święty, mogę zabrać ci oddech życia, lecz dla mnie to tak niewiele. Przenikam głębokości Boga Ojca. Nie jesteś dla mnie tajemnicą i nic, co Twoje w przyszłości i wieczności. Zabrać ci oddech życia. Duch Święty się śmieje. Mogę to zrobić. Jesteś drobiazgiem, dziecko. To prawda. Bóg oddał za ciebie życie, lecz jesteś niczym. Taki jest Bóg. Z małego czyni wielkie. Wielkie nic jest, jak mówiła o sobie mała Arabka, że jest wielkie nic, a jest wielką świętą i tu na ziemi miała nadzwyczajne dary. I była blisko mnie. Nic. Jesteś małe nic. Gdy wygrasz wojnę i zgładzisz te 17 milionów, będziesz nadal wielkie nic. Tak, Duchu Święty. To prawda. Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Wielkie nic to kondycja człowieka. Chwała Tobie, Duchu Święty. Chwała. Jestem Twoim przyjacielem. Tak jak wtedy przyszedłem we śnie i położyłem Ci rękę na ramieniu, odczułeś jak przyjaciela. I powiedziałem Ci, nie wypowiadając słowa, głuptasie. A byłem z Matką Bożą. Byliśmy nierozłączni. O tym pamiętajcie. Nie dajcie się zwieść imitacji ducha. Duch jest nierozłączny ze swą oblubienicą. Inaczej jest oszustwem, działaniem szatana to, co podają jako Duch Święty. Dziękuję, najukochańszy Duchu Święty. Błogosławię Ci, zwłaszcza na Twoje zadanie w czerwcu i także w lipcu jeszcze. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję, Boże Duchu Święty, kocham Cię i wielbię. Dziękuję za tę łaskę dotąd podczas zadania. Proszę, by namaszczony stanął w ludzie sobie powierzony w mocy Ducha Świętego. Czas jest bliski. Chwała Tobie, Duchu Święty. Amen. Otrzymał Cyprian Polak, Krzysztof Michałowski.